Wyobraź sobie, masz 58 lat, właśnie skończyłaś długi dzień opieki nad wnukami, a telefon dzwoni. To twoja synowa ze śmiechem w głosie, opowiadająca o niesamowitej zabawie na weselu, podczas gdy ty zmieniasz pieluchy i usypiasz płaczące dzieci. Czy to brzmi znajomo? Dzisiaj opowiem ci historię, która wstrząśnie twoim sercem i zmusi do zastanowienia się nad tym, jak bardzo rodzina może wykorzystywać naszą miłość. Zanim przejdę dalej, jeśli moja historia cię porusza lub rozpoznajesz w niej siebie, zostaw subskrypcję i skomentuj poniżej. Opowiedz mi o swoich doświadczeniach. Twoje wsparcie daje mi siłę, żeby dzielić się takimi trudnymi historiami. Nazywam się Anna i mam 58 lat. Mieszkam w małym mieście pod Krakowem, gdzie spędziłam większość swojego życia, wychowując dwoje dzieci, Marcina i Kasię. Myślałam, że gdy oni dorosną, w końcu nadejdzie mój czas, czas na odpoczynek, na hobby, na podróże z mężem, ale życie potoczyło się inaczej. Wszystko zaczęło się niewinnie. Marcin, mój syn, poślubił Monikę 5 lat temu. To miła dziewczyna, przynajmniej tak myślałam na początku. Szybko zostali rodzicami. Najpierw przyszedł na świat mały Jakub, a 2 lata później Zosia. Jako babcia byłam zachwycona. Uwielbiałam spędzać czas z wnukami, czytać im bajki, bawić się w parku, ale gdzieś po drodze babcine odwiedziny zmieniły się w babcine prace na pełny etat. I to bez wynagrodzenia, bez dni wolnych, bez możliwości powiedzenia nie. To był zwykły czwartkowy poranek w marcu. Obudziłam się o 6:00, jak zwykle, żeby przygotować śniadanie dla męża przed jego wyjściem do pracy. Telefon zadzwonił o wpół do siódmej. Mamo, czy możesz przyjść? Monika źle się czuje, a ja mam ważne spotkanie w pracy. Usłyszałam głos Marcina. Nie było to pytanie. To było stwierdzenie faktu, że przyjdę. Ale synu, miałam dziś wizytę u lekarza. Zaczęłam. Mamo, proszę, to tylko na kilka godzin. Dzieci cię uwielbiają. I tak jak setki razy wcześniej odłożyłam swoje plany. Przełożyłam wizytę u lekarza. Wsiadłam w autobus i pojechałam do ich mieszkania po drugiej stronie miasta. Gdy dotarłam na miejsce, Monika rzeczywiście leżała w łóżku, ale jej choroba wydawała mi się podejrzana. Miała ochotę na długą rozmowę o tym, jak trudne jest macierzyństwo, jak Marcin za mało pomaga, jak potrzebuje odpoczynku.
Och, Aniu, tak dobrze, że jesteś. Mogę w końcu wziąć długą, gorącą kąpiel. Dzieci jadły śniadanie o 6:00, więc pewnie będą głodne za godzinę. Jakub ma zajęcia plastyczne o 2:00, a Zosię trzeba odebrać z przedszkola o 4:00. Aha, i pranie się skończyło, więc można by je powiesić. Zostałam z długą listą zadań, podczas gdy ona zniknęła w łazience na 2 godziny. To wtedy zrozumiałam, że nie jestem babcią odwiedzającą wnuki. Jestem darmową pomocą domową, która przychodzi na każde zawołanie. Zastanawiałam się, kiedy to wszystko się zaczęło. Pamiętam pierwsze miesiące po narodzinach Jakuba. Monika była młodą mamą, rzeczywiście potrzebowała wsparcia. Z radością pomagałam, gotowałam, sprzątałam, nosiłam dziecko, gdy płakało. To tylko na początku, mówił Marcin. Gdy Monika się odnajdzie w roli mamy, będzie lepiej. Ale lepiej nie było. Przeciwnie, im bardziej pomagałam, tym więcej ode mnie oczekiwano. Gdy przyszła na świat Zosia, automatycznie założono, że będę dostępna 24/7. Telefony przychodziły o każdej porze. Mamo, czy możesz zostać z dziećmi? Mamy spotkanie ze znajomymi. Mamo, Jakub jest chory, nie możemy go posłać do przedszkola. Przyjdziesz? Mamo, potrzebujemy weekend dla siebie. Zabierzesz wnuki do siebie? Na początku robiłam to z miłości, później z poczucia obowiązku, a na końcu ze strachu, że jeśli powiem nie, stracę kontakt z wnukami. Mój mąż, Stanisław, zaczął się skarżyć. Aniu, my też mamy swoje życie. Kiedy ostatnio poszliśmy razem do kina? Kiedy jedliśmy obiad we dwoje? Miał rację, ale ja czułam się uwięziona. Z jednej strony moja własna rodzina, z drugiej potrzeby syna i synowej. A dzieci? One rzeczywiście mnie potrzebowały. W maju tego roku wydarzyło się coś, co stało się ostatnią kroplą w mojej czarze cierpliwości. Marcin zadzwonił w piątkowy wieczór. Mamo, mamy wspaniałą okazję. Przyjaciel Moniki zaprosił nas na wesele w górach. To będzie cały weekend. Wyjeżdżamy jutro rano. Czy możesz zostać z dziećmi? Oczywiście mogłam. Zawsze mogłam. A może wziąć dzieci ze sobą? Zapytałam nieśmiało. Na wesele? Mamo, bądź poważna. To impreza dla dorosłych. Zresztą dzieci będą szczęśliwsze z tobą. I tak w sobotni poranek, zamiast spać do późna i delektować się kawą z mężem, stałam przed drzwiami syna z torbą pełną swoich rzeczy na cały weekend.
Jesteś najlepsza, mamo! Wykrzyknęła Monika, ubrana w piękną sukienkę z perfekcyjnym makijażem. Jakub miał złość wczoraj wieczorem, więc może być marudny, a Zosia ma katar. Aha, i skończył się mleko, trzeba będzie iść do sklepu. Odjechali w swoim nowym aucie, które kupili za pieniądze pożyczone od nas, pozostawiając mnie z dwojgiem dzieci na najbliższe 3 dni. Weekend był koszmarem. Jakub rzeczywiście był marudny, prawdopodobnie wyczuł, że rodzice go porzucili. Zosia kaszlała przez całą noc, więc żaden z nas nie spał. W niedzielę rano skończyła się też gorąca woda, bo nikt nie ostrzegł mnie o problemach z bojlerem. A przez cały ten czas dostawałam radosne zdjęcia na WhatsAppie. Marcin i Monika tańczący na parkiecie przy elegancko nakrytym stole z lampkami szampana w dłoniach. Wspaniała impreza, pisała Monika. Szkoda, że cię tu nie ma, ale dzieci z pewnością są szczęśliwsze z babcią. Gdy w niedzielę wieczorem Marcin i Monika wrócili, promieniując szczęściem po weekendzie bez dzieci, coś we mnie pękło. Jak było? Spytałam, próbując zachować spokój. Fantastycznie! Dawno się tak nie zrelaksowaliśmy. Tańczyliśmy do rana, poznaliśmy wspaniałych ludzi. Ach, i zobacz. Monika pokazała mi dziesiątki zdjęć na telefonie. Nikt nie zapytał, jak ja się czułam. Nikt nie zauważył, że jestem zmęczona. Nikt nie podziękował mi za poświęcone 3 dni. Mamo, jesteś taka blada, zauważył w końcu Marcin. Może się przeziębłaś od Zosi? Nie, nie przeziębiłam się. Byłam po prostu wyczerpana fizycznie i emocjonalnie. Tego wieczoru po powrocie do domu długo rozmawiałam ze Stanisławem. Opowiedziałam mu o wszystkim. O tym, jak się czuję wykorzystywana. O tym, że straciłam siebie gdzieś między byciem mamą a babcią. Aniu, musisz się nauczyć mówić nie, powiedział mój mąż. Oni cię wykorzystują, a ty na to pozwalasz. Ale to rodzina, protestowałam. To moje wnuki. I będą nadal twoimi wnukami, nawet jeśli nie będziesz ich pilnować co tydzień. Stanisław miał rację, ale zmiana nie była łatwa. Następnego tygodnia zaczęłam analizować swoją sytuację. Kiedy ostatnio spędziłam cały dzień tylko dla siebie? Kiedy ostatnio mogłam spontanicznie wyjść z domu, nie martwiąc się o to, czy ktoś będzie mnie potrzebować?
Zdałam sobie sprawę, że od 5 lat nie byłam na wakacjach ze Stanisławem, że przełożyłam wizytę u ginekologa już 4 razy, że przestałam chodzić na spotkania z koleżankami, bo a może dzieci będą mnie potrzebować. Zaczęłam prowadzić kalendarz. Przez miesiąc zapisywałam każdy telefon, każdą prośbę, każdy dzień spędzony z wnukami. Wyniki były szokujące. 23 dni w miesiącu spędziłam, opiekując się dziećmi, dostałam 47 telefonów z prośbami o pomoc. 0 razy ktoś zapytał, czy mi to odpowiada. 0 razy otrzymałam podziękowanie lub jakąkolwiek formę uznania. To nie była miłość, to było wykorzystanie. Miłość to troska, która płynie w obie strony. To szacunek dla granic drugiej osoby. To uznanie, że również ja mam swoje potrzeby, swoje życie, swoje marzenia. To, co działo się w mojej rodzinie, nie miało nic wspólnego z miłością. To była wygoda dla Marcina i Moniki, którzy mieli darmową, zawsze dostępną pomoc. Przełomowy moment nadszedł 3 tygodnie po weselu. Marcin zadzwonił w czwartkowy wieczór. Mamo, mamy jutro kolację służbową Moniki, bardzo ważną. Czy możesz zostać z dziećmi? Po raz pierwszy w życiu powiedziałam nie. Cisza po drugiej stronie trwała tak długo, że myślałam, że połączenie zostało przerwane. Jak to nie? Spytał w końcu Marcin. Nie mogę jutro przyjść. Mam swoje plany. Jakie plany? Przecież jesteś na emeryturze. To zdanie uderzyło mnie jak policzek. Bycie na emeryturze nie oznacza, że nie mam prawa do własnego życia, synu. Ale to tylko jedna kolacja i dla Moniki to bardzo ważne. A dla mnie ważne jest to, żeby w końcu pójść na spektakl do teatru ze Stanisławem. Bilety kupiliśmy 2 miesiące temu. Nie możecie przełożyć? Nie, tym razem to wy musicie znaleźć inne rozwiązanie. Marcin się rozłączył bez pożegnania. Następnego dnia telefon dzwonił non-stop. Monika, Marcin, nawet teściowa Moniki dzwoniła, żeby mi tłumaczyć, jak ważna jest ta kolacja. Ale ja poszłam do teatru. Po raz pierwszy od lat czułam się wolna. Myślałam, że po jednym nie rodzina zrozumie i znajdzie równowagę. Niestety reakcja była zupełnie inna. Przez tydzień nikt się do mnie nie odzywał. Potem przyszła Monika z dziećmi, bez Marcina. Aniu, musimy porozmawiać, powiedziała, siadając w moim salonie. Marcin jest bardzo zraniony twoim zachowaniem. Czuje się odrzucony przez własną matkę.
A ja czuję się wykorzystywana przez własnego syna, odpowiedziałam spokojnie. Wykorzystywana? Ale my cię prosimy o pomoc z miłości. To twoje wnuki. Właśnie dlatego, że to moje wnuki, chcę być dla nich kochającą babcią, a nie zmęczoną opiekunką, która ma do nich żal. Próbowałam wytłumaczyć Monice, że potrzebuję granic, że mogę pomagać, ale nie codziennie, że chcę spędzać czas z wnukami z radością, a nie z poczucia obowiązku. Ale my nie mamy pieniędzy na nianie, wykrzyknęła. A ja nie mam obowiązku być waszą darmową nianią. Rozmowa zakończyła się kłótnią. Monika zabrała dzieci i wyszła, mówiąc, że będę żałować swojej decyzji. Przez następne 2 miesiące kontakt był ograniczony do minimum. Widziałam wnuki tylko w niedzielę na krótkich, formalnych wizytach. Marcin był chłodny. Monika udawała, że wszystko jest w porządku, ale czułam jej żal. Było mi ciężko. Tęskniłam za wnukami, ale po raz pierwszy od lat mogłam oddychać pełną piersią. Dziś, po pół roku od mojej pierwszej odmowy, mogę powiedzieć, że życie się zmieniło. Nadal pomagam rodzinie, ale na moich warunkach. Pilnuję wnuki 2 razy w tygodniu w ustalone dni. Mam swoje wieczory, swoje weekendy, swoje plany. Marcin i Monika musieli się zmierzyć z rzeczywistością. Znaleźli nianię na pozostałe dni, nauczyli się organizować swoje życie bez ciągłego polegania na mnie. Nasze relacje są teraz zdrowsze, choć nadal czasem napięte. Ale najważniejsze jest to, że odzyskałam siebie. Znów chodzę na spotkania z przyjaciółkami. Ze Stanisławem planujemy wycieczkę do Włoch, pierwszą od 15 lat. Wróciłam do czytania książek i uprawiania Nordic Walking. A wnuki? One nadal mnie kochają. Może nawet bardziej, bo teraz, gdy się spotykamy, jestem prawdziwie szczęśliwa, że je widzę. Jeśli słuchasz tej historii i rozpoznajesz w niej siebie, wiedz, że nie jesteś sama. Setki kobiet w naszym wieku przechodzą przez to samo. Masz prawo do własnego życia, niezależnie od tego, ile masz lat i czy jesteś babcią. Zostaw komentarz pod tym filmem. Opowiedz swoją historię. Ile razy powiedziałaś tak, gdy chciałaś powiedzieć nie? Ile razy poświęciłaś swoje potrzeby dla dobra rodziny? Twoja historia ma znaczenie. Twoje doświadczenie może pomóc innej kobiecie znaleźć odwagę, żeby postawić granice.
A jeśli ten film Ci pomógł, zostaw subskrypcję i udostępnij go innym. Razem możemy pokazać, że miłość to nie rezygnacja z siebie, to szacunek, troska i zdrowe granice. Bo każda z nas, niezależnie od wieku, zasługuje na szacunek. Każda z nas ma prawo powiedzieć nie i każda z nas ma prawo do własnego, spełnionego życia. Dziękuję za wysłuchanie. Do zobaczenia w następnym filmie.